Studiując fotografię w Londynie, rozpocząłem pracę nad serią portretów polskich lotników, polskich weteranów, którzy przyczynili się do zwycięstwa aliantów w czasie II wojny światowej. Miałem poczucie, że podejmuję swego rodzaju wyścig z czasem. Moi bohaterowie umierali, odchodzili z roku na rok, z miesiąca na miesiąc. Myślę jednak, że również dzięki mojej pracy pozostaną z nami, świadcząc o historii, której są częścią.
Michał Solarski przemierzał setki kilometrów przez rodzimą Polskę, przez Wielką Brytanię, przez Kanadę i USA, po to, aby odnaleźć bohaterów polskich sił powietrznych i przy okazji ich sfotografować. Te zdjęcia, które zrobił Michał Solarski, właściwie portrety, one są absolutnie wyjątkowe. Jest to fotografia dokumentalna, która też nosi za sobą taki nośnik artystyczności.
Ujął nas charakter tych fotografii, portretów osób, które są już starszymi ludźmi, a mimo to z tych fotografii emanuje ich stały związek, ciągły związek z tą przeszłością, z tymi czynami, których oni dokonali w czasie II wojny światowej. Wczytując się w biogramy tych osób, w ich historię, uznaliśmy, że dobrym pomysłem byłoby przygotowanie ekspozycji. Wiadomo, że jest to ekspozycja prezentująca portrety, ale chcieliśmy nadać jej kontekst historyczny, tak szczególny dla nas, ponieważ udział Polaków w Bitwie o Anglię jest znaczący i powszechnie znany.
I na podstawie tych zdjęć powstały inne warstwy wystawy, czyli treść, do tego też uzupełnieniem są zdjęcia ze zbiorów Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku.
Całościową formą wystawy nawiązaliśmy do wnętrza kadłuba samolotu. Często jak się widzi takie surowe maszyny, surowe samoloty, to one mają żebra w środku. Są też plansze, które są de facto na suficie i na które można spojrzeć z dołu w górę i je obejrzeć. Na nich właśnie będą pokazane stare fotografie Nieba, czyli takie, jakie były robione z ziemi, właśnie samolotów lecących po niebie. To jest właśnie taka reżyseria wrażeń, która nawet działa trochę na podświadomość odbierających. Oni nie muszą mieć świadomości, że weszli do czegoś, co było inspirowane kadłubem samolotu. Natomiast tu chodzi o właśnie same wrażenia takie ogólne, których nawet odwiedzający może być nieświadomy.
Kluczem do ekspozycji było to, że wyodrębniliśmy wśród tych postaci pilotów myśliwców, pilotów bombowców, personel naziemny oraz mechaników. W naszej świadomości są czyny pilotów z dywizjonu 303, ale ten sukces to praca wielu, wielu ludzi i dzięki temu, że te portrety przedstawiają te postaci różnych tych specjalności, uznaliśmy, że taki podział będzie najbardziej adekwatny. To też jest uzmysłowienie nam, że ci weterani żyją wśród nas, już jest ich coraz mniej, a wydarzenia, o których opowiadamy, wydarzyły się 80 lat temu, więc wystarczy sobie to uzmysłowić, jak odległy jest to czas. Ci ludzie powoli zwyczajnie od nas odchodzą, a za chwilę już w ogóle ich nie będzie.